Paweł Wiśniewski, witam i zapraszam na serwis sportowy. Zaczynamy od Ekstraklasy piłki nożnej. Niespełna godzinę temu Pogoń Szczecin zakończyła spotkanie z Groclinem Grodzisk Wielkopolski. Na stadionie jest Tomasz Chaciński. Tomku, w jakich nastrojach spędzą święta nasi piłkarze?
Dzień dobry. No niestety piłkarze Groclinu trochę przedwcześnie zafundowali w Wielką Sobotę Pogoni Szczecin prawdziwie lany poniedziałek. Już po 12 minutach Pogoń przegrywała 0-3 i wyglądało to tak, że dziś od Brazylijczyków lepiej zagrałby chyba nawet zespół złożony z wielkanocnych zajączków. W drugiej połowie było nieco lepiej, Pogoń zdobyła nawet bramkę i miała kilka sytuacji, ale mecz i tak zakończył się wynikiem 1-3 i kibice żegnali piłkarzy Pogoni gwizdami.
No niestety, tak przespaliśmy, nie byliśmy skoncentrowani tego spotkania i po 12 minut był, można powiedzieć, po meczu.
Takie jest życie. Życie toczy się dalej, trzeba patrzeć do przodu, bo mamy jeszcze 6 meczy i trzeba walczyć, bo niestety, ale zbliżamy się do strefy spadkowej.
Aż tak optymistycznego planu nie było, ale przyjechaliśmy tu po 3 punkty i udało się to zrealizować.
Smutne chyba święta Pogoń spędzi w ośrodku w Gutowie, bo już w środę czeka ją zaległy mecz w Zabrzu z Górnikiem. Myślę, że przy wielkanocnym stole Antoni Ptak przeprowadzi kilka szczerych rozmów, szczególnie z kilkoma Brazylijczykami, których chęć do gry pozostaje dyskusyjna.
Dziękujemy za relację. Myślał indyk o niedzieli. Dziś o punkty walczyli też piłkarze na trzecioligowym froncie. Kołobrzeska Kotwica zremisowała 0-0 z Obrą Kościan, a Flota Świnoujście przegrała w Gostyniu 2-0 z liderującą w tabeli Kanią.
Żeby nas wpuścili.
W Atenach szczecińscy sportowcy nie zdobyli żadnego medalu. Najlepsze czwarte miejsca zajęli Monika Pyrek i Marek Kolbowicz. Ta sytuacja ma się zmienić za 2 lata w Pekinie. Pomóc mają miejskie stypendia przeznaczone dla zawodników, którzy posiadają klasę mistrzowską i objęci są programem.
Przepraszamy za usterki. Wielkanocny prezent przygotował dla szczecińskich sportowców Urząd Miasta. Jednak zajączka dostaną nieliczni i to w dodatku tylko olimpijczycy. Od maja miasto wypłacać im będzie comiesięczne stypendium.
W Atenach szczecińscy sportowcy nie zdobyli żadnego medalu. Najlepsze czwarte miejsca zajęli Monika Pyrek i Marek Kolbowicz. Ta sytuacja ma się zmienić za 2 lata w Pekinie. Pomóc mają miejskie stypendia przeznaczone dla zawodników, którzy posiadają klasę mistrzowską i objęci są programem przygotowań olimpijskich. Na liście jest 17 sportowców. Najwięcej 4 to wioślarze AZS-u i kolarze Gryfa. Troje przyszłych olimpijczyków ma Miejski Klub Pływacki. Na liście paraolimpijczyków jest 10 nazwisk.
W przypadku paralimpijczyków jest to kwota oscylująca wokół 1250 zł miesięcznie. W przypadku olimpijczyków będzie to około 2900 do 3000.
Miasto przeznaczy także 300 tysięcy złotych na dotacje dla klubów i 200 tysięcy na sprzęt. Pierwsze wypłaty stypendiów planowane są w maju. Lista nie jest zamknięta, co powinno jeszcze bardziej zmobilizować pozostałych naszych sportowców.
Wielkanoc 2005, a Wielkanoc 2006. W jakich nastrojach spędzą święta nasi ligowcy? Postanowiliśmy porównać stan posiadania rok temu i teraz. Wyszło na plus. Oczywiście nie dla wszystkich.
Siatkarki Piasta Szczecin poprzednią Wielkanoc spędziły w wyśmienitych nastrojach. Miały już zapewniony awans do ekstraklasy. Po roku sytuacja zmieniła się. Ostatnie miejsce w tabeli, dwa przegrane mecze o utrzymanie i minimalne szanse na pozostanie w ekstraklasie. W odmiennych nastrojach są piłkarze futsalowej Pogoni 04 Szczecin. Rok temu byli w drugiej lidze, te święta spędzą w pierwszej. Starsza siostra futsalowej Pogoni, ta z Twardowskiego, do świątecznego stołu w ubiegłym roku siadała, będąc na 10. miejscu. Obecnie Pogoń jest trochę wyżej, ale jest to zupełnie inna drużyna. Piłkarki ręczne Łącznościowca Szczecin przed Wielkanocą 2005 przygotowywały się do ćwierćfinałów z AZS-em Gdańsk. AZS Koszalin do końca musiał walczyć o ligowy byt. W tym roku sytuacja się odwróciła. Koszalinianki walczyły w play-offach, a szczecinianki znalazły się w grupie 9-12. I pora na koszykówkę. W AZS-ie Koszalin w czasie ubiegłorocznych świąt myślano głównie, jak wygrać z Notecią i utrzymać się w Ekstraklasie. Udało się, podobnie jak w tym roku. Kotwica Kołobrzeg szykowała się do play-offów w pierwszej lidze, a efektem świątecznych przemyśleń był awans do Ekstraklasy. Obecnie do utrzymania potrzeba jednego zwycięstwa.
Na dziś to wszystko. Zapraszam Państwa na jutro i w imieniu całej redakcji sportowej życzę wesołych świąt i smacznego jajka. Oczywiście nie tylko jednego. Do zobaczenia.